Bardzo dziękuję za zaproszenie i za możliwość wzięcia udziału w tej dyskusji. Oczywiście nie, to, co <laughs> powiem, na pewno nie będzie podsumowaniem wielowątkowej dyskusji, widzę to z programu dotykającej najważniejszych wyzwań, jakie stoją przed rolnictwem i europejskim, i polskim. No, spróbuję się odnieść jakby generalnie do tematu Państwa forum, a z Państwa konkluzjami, uwagami uważnie się zapoznam, bo tego typu dyskusje są bardzo potrzebne do podejmowania prawidłowych decyzji w obliczu bardzo trudnych wyzwań. No, w rolnictwie mamy w tej chwili sytuację wyjątkowo trudną i te wyzwania, w obliczu których stanęliśmy, to zresztą dotyczy całej gospodarki, ale oczywiście nie omija to rolnictwa. W momencie, kiedy komisja, w której pełni obowiązki komisarza do spraw rolnictwa, rozpoczęła pracę, no wydawało się, że głównym wyzwaniem pozostanie ta tak zwana zielona transformacja, uczynienie rolnictwa bardziej przyjaznym dla środowiska, dla klimatu, stawienie czoła tym wyzwaniom, które wiążą się z zagrożeniem rolnictwa ze strony różnego rodzaju katastrof naturalnych, susze, powodzie. Te zdarzenia ciążyły do tej pory na rolnictwie jako największy problem. No, rzeczywistość szybko to zweryfikowała. Najpierw COVID, pandemia i wielkie negatywne konsekwencje dla gospodarki, które oczywiście nie ominęły też rolnictwa, chociaż nasi rolnicy znakomicie zdali egzamin w tym czasie wielkiej próby i zapewnili bezpieczeństwo żywnościowe. Czego brakowało, gdzie był kryzys, to był w większości dziedzin życia, natomiast rolnicy i cały sektor żywnościowy zapewnił bezpieczeństwo żywnościowe, dostawy żywności nie były przerwane. No a potem przyszła jeszcze większa próba, to jest ta, którą w tej chwili wszyscy przeżywamy. No choćby ten ostatni dramat dotyczący polskich rolników, którzy zginęli w czasie swojej pracy. To jest niesłychana tragedia, rosyjska agresja na Ukrainę ze wszystkimi jej konsekwencjami dla sektora żywnościowego, a właściwie jeszcze przed tą agresją, przygotowania do tej agresji to gwałtowny wzrost cen energii, gazu, w ślad za tym wzrost cen nawozów, ogromny wzrost kosztów produkcji rolniczej, wzrost, który nie został zrekompensowany wzrostem cen płodów rolnych. Analizowaliśmy dane, z których wynika, że No, wzrost w porównaniu do 2021 roku, wzrost kosztów produkcji gdzieś rzędu 40% w skali całej Unii Europejskiej, choć oczywiście niektóre koszty wzrosły znacznie więcej, wspomniane tu nawozy to 149% w porównaniu wrzesień do września 2021-2022. Więc to jest rzeczywiście problem bardzo mocno dotykający naszych rolników, problem, któremu staramy się zaradzić. Ostatni komunikat Komisji dotyczący sytuacji na rynku nawozów przewiduje pewne działania, możliwość pomocy publicznej dla producentów nawozów, także dla rolników. Polska tutaj jest jedynym krajem w całej Unii, która zastosowała pomoc dla rolników dotkniętych skutkami podwyżek cen nawozów. Ten polski program w wartości prawie 4 miliardów złotych to był swoisty ewenement w skali Unii Europejskiej. W innych krajach czegoś takiego nie zastosowano. No ale to jest oczywiście nie rozwiązuje wszystkich problemów na przyszłość, dlatego proponujemy pewne instrumenty takie jak na przykład możliwość zakupu nawozów w ramach swego rodzaju pomocy, nie tyle pomocy publicznej, ile zakupów publicznych, trochę na wzór tych zakupów z węglem, żeby w podobny sposób można było zakupywać od producentów nawozy i oferować je rolnikom po tych niższych, po tych samych, ale niższych od tych cen, które są normalnie na rynku, kwotach i oferowanie tego rolnikom. To są tego typu działania, które mają doraźnie poprawić sytuację. No ale przed rolnictwem wyzwania są ogromne i do nich należy między innymi uczynienie rolnictwa bardziej odpornym na tego rodzaju kryzysowe sytuacje. Między innymi mniejszą zależność od nawozów chemicznych, bardziej lepsze, efektywniejsze wykorzystanie nawozów naturalnych, myślę tu o oborniku w szczególności, ale też wykorzystanie różnych praktyk tak zwanego rolnictwa węglowego, na przykład przechowywania słomy w glebie, wymieszania słomy z glebą, co poprawia jakość gleby, daje próchnicę i poprawia gospodarkę wodną, więc wielostronne efekty. I w tym kierunku musimy iść w takiej dłuższej perspektywie. No i teraz jaka jest odpowiedź ze strony wspólnej polityki rolnej? No mamy w tej chwili bardzo ważny etap tej reformy. 1 stycznia przyszłego roku właściwie ta zreformowana wspólna polityka rolna wchodzi w życie. Wejdzie w życie polski Krajowy Plan Strategiczny, przyjęty jako jeden z pierwszych w skali całej Unii Europejskiej. 7 planów zostało zaakceptowanych przez Komisję w pierwszej grupie. Ja miałem ten obowiązek i no, też pewien zaszczyt zatwierdzać te plany w imieniu Komisji i polski plan znalazł się w tej pierwszej grupie zatwierdzonych planów wśród 7 z 6 innymi krajami. 25 miliardów euro na najbliższe 5 lat, bo ten plan jest dedykowany na lata 2023-2025. 5 miliardów euro, czyli ponad 120 miliardów złotych. No to jest mniej więcej 100 tysięcy złotych na statystyczne polskie gospodarstwo, których jest według spisu powszechnego około 1 300 000. To jest ponad 8 tysięcy złotych w ciągu tych 5 lat na każdy statystyczny hektar polskiej ziemi. To są duże fundusze i to, żeby trzeba je po prostu mądrze wykorzystać po to, żeby w polskim rolnictwie odwrócić pewne negatywne trendy i rozpocząć, doprowadzić do widocznych zmian na lepsze. I jakie są te negatywne trendy, które są do odwrócenia? No, chyba najbardziej widoczny z nich to jest upadek, tak już trzeba powiedzieć, no, widoczny upadek dużej części sektora hodowlanego. To jest problem ogólnoeuropejski. W różnej skali on występuje we wszystkich krajach członkowskich, ale w Polsce wyjątkowo silny. W ciągu dekady liczba gospodarstw łączących produkcję roślinną z produkcją zwierzęcą zmniejszyła się z 914 tysięcy do 574 tysięcy, a teraz już jest pewnie jeszcze mniej, bo to są wyniki porównane 2010-2020, czyli z spisów rolnych kolejnych. Czyli 340 tysięcy gospodarstw hodowlanych zniknęło w ciągu jednej dekady, czyli tak prawie 100 w ciągu każdego dnia. I to jest szkodliwe dla rolnictwa, dlatego że ta pewna równowaga między produkcją roślinną a produkcją hodowlaną jest po prostu elementem zrównoważenia całego rolnictwa, zrównoważonego rozwoju obszarów wiejskich również. I to jest ta większa niezależność rolnictwa, to jest możliwość prowadzenia gospodarki w cyklu zamkniętym, więc jeśli to tracimy, to rolnictwo traci pewne podstawy swojego zrównoważenia. Więc mówię o tym wsparciu dla hodowli w planie strategicznym. Prawie 4 miliardy euro, przepraszam, z tych 25 są przeznaczone na różne formy specjalne wsparcia dla gospodarstw hodowlanych, a więc dobrostan zwierząt, a więc płatność powiązana z produkcją dla hodowców bydła, to jest ekstensywny wypas, to jest Też inwestycje w dobrostan zwierząt w drugim filarze. A więc to jest bardzo istotne wsparcie, które powinno w moim przekonaniu no przynajmniej zatrzymać ten proces likwidacji hodowli, a może nawet wielu rolników będzie w stanie do tej hodowli wrócić, ci, którzy jej zaprzestali. Rolnictwo węglowe to druga bardzo, bardzo ważna część tej nowej wspólnej polityki rolnej, a więc płacenie rolnikom za te korzystne praktyki związane z przechowywaniem dwutlenku węgla w glebie, a więc wymieszanie słomy z glebą, a więc stosowanie obornika, a więc poplony, tego typu, czy ekstensywny wypas na trwałych użytkach zielonych. Tego typu praktyki będą premiowane, ale też pewnym zamysłem, że w przyszłości Unia Europejska się do tego przygotowuje, wprowadzenia systemu certyfikowania praktyk rolniczych, które wiążą się ze zmniejszeniem emisji CO2 i płacenia rolnikom, tak jak się w ramach handlu tymi certyfikatami ETS, to rolnictwo ma być włączone, takie są plany komisji i już bardzo zaawansowane przygotowania, co powinno być korzystne dla rolników i dać im dodatkowe środki poza tymi, które otrzymują ze wspólnej polityki rolnej. A więc to jest duży, ważny element tego planu strategicznego. I wydaje się, że to powinno bardzo pomóc rolnikom. No oczywiście mamy problem inflacja, rosnące koszty, te fundusze unijne, które no, wydają się duże z jednej strony, ale z drugiej strony stanowią tylko, no, cała wspólna polityka rolna z jej budżetem, który wynosi 387 miliardów euro na 7 lat dla wszystkich państw członkowskich. To jest zaledwie niespełna 0,4% unijnego produktu krajowego brutto. Więc jeśli mówimy o tym, że mamy dzięki wspólnej polityce rolnej utrzymywać, wzmacniać bezpieczeństwo żywnościowe Europejskiej, które dziś nabiera wymiaru strategicznego, jest oprócz bezpieczeństwa energetycznego, no i oczywiście oprócz bezpieczeństwa militarnego, obronnego, to jest jeden z filarów bezpieczeństwa jako takiego, bezpieczeństwo żywnościowe. Więc przy pomocy takich funduszy nie będziemy w stanie zapewnić na dłuższą metę. Dlatego myśląc już o przyszłym budżecie Unii Europejskiej, budżecie na wspólną politykę rolną po 2027 roku, no ja przynajmniej będę W ramach mojego mandatu i możliwości politycznych zabiegał o to, żeby ten budżet wspólnej polityki rolnej uległ znacznemu wzmocnieniu, bo problem bezpieczeństwa żywnościowego staje na porządku bardziej niż kiedykolwiek. I to jest konieczne, aby dzięki tym funduszom wzmocnionym rolnictwo mogło nam zapewniać bezpieczeństwo żywnościowe. To jest wielkie wyzwanie na przyszłość. No oczywiście potrzebujemy, tu słyszałem końcową część Państwa dyskusji dotyczącą innowacji, dotyczącą różnego rodzaju projektów, które no, na przykład pozwolą na zmniejszenie zużycia energii, czy pozwolą na zmniejszenie zużycia nawozów. To jest wielkie pole do tego typu właśnie innowacji, do badań, do poszukiwań lepszych rozwiązań. Ja tylko podam taki przykład jednego kraju z Finlandii, która znowu porównywaliśmy dane z dwóch spisów powszechnych, więc z spisów rolnych, w ciągu dekady zmniejszyła o 1/4 zużycie nawozów w przeliczeniu na hektar, NPK na hektar, a w tym samym czasie o 1/4 również zwiększyła plony z hektara. A więc to jest możliwe przy bardzo racjonalnym zwiększeniu racjonalnego użycia środków nawozów przy pomocy takich technologii jak chociażby rolnictwo precyzyjne. Można mieć mniejsze koszty, a większe efekty produkcyjne. I w tym kierunku potrzebne są poszukiwania. Także Polska ma tutaj duże rezerwy, dlatego że w Polsce też poziom nawożenia należy do wysokich. O ile w różnych wskaźnikach takich ekologicznych Polska się bardzo dobrze plasuje, najczęściej poniżej średniej unijnej, w użyciu pestycydów czy emisyjności rolnictwa jako takiego z hektara, Polska jest poniżej średniej unijnej. Natomiast zużycie nawozów jest wysokie i jest tutaj pole do poprawy. Bo też nawet jak się wewnątrz Polski porównuje regiony, to okazuje się, że nie będę tu już teraz ich wymieniał, ale dwukrotnie większe zużycie nawozów w jednym regionie w stosunku do drugiego wcale nie daje wyższych plonów, a nawet wręcz przeciwnie. Bywa tak, że plony są niższe tam, gdzie nawożenie jest dwukrotnie większe. Albo odwrotnie, plony są wyższe tam, gdzie nawożenie jest dwukrotnie niższe. Więc jest tutaj pole do badań, do innowacji. Są też na to fundusze. W programie Horyzont Europa są duże środki na badania naukowe w dziedzinie właśnie rolnictwa i środowiska i właśnie poprawy tych efektów produkcyjnych z uwzględnieniem troski i dbałości o środowisko. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to wysłuchanie takich moich luźnych refleksji. Jeśli byłyby może pytania, to jestem gotów na nie Państwu odpowiedzieć. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Gratuluję bardzo ciekawej konferencji, bardzo ciekawego forum.
To tyle z mojej strony.